Teraz sprzątanie będzie łatwiejsze, skuteczniejsze i szybsze.
Szczotka elektryczna Lifestyle Cordless Sweeper musi znaleźć się w Twoim domu. Chwyć za telefon i zamów już teraz, ale zaczekaj.
Jeśli zadzwonisz i złożysz zamówienie już teraz, otrzymasz także praktyczną i estetyczną małą zmiotkę do stołu bez ponoszenia dodatkowych kosztów. Zbiera okruchy i kurz z miejsc, w których nie powinny się znajdować. Zamów bezprzewodową szczotkę elektryczną Lifestyle z akumulatorem do wielokrotnego ładowania i fantastyczną obrotową szczotką. Bezprzewodowa szczotka elektryczna Lifestyle może być Twoja w tej niewiarygodnie niskiej cenie widocznej na ekranie. A dodatkowo otrzymasz praktyczną obrotową zmiotkę w jednym z czterech kolorów: niebieskim, różowym, pomarańczowym lub zielonym. Nie zwlekaj i zadzwoń pod nasz bezpłatny numer telefonu lub wejdź na stronę w w w kropka mango kropka p l. Zdobądź swoją Lifestyle Cordless Sweeper już dziś!
Zdobądź swoją Lifestyle Cordless Sweeper już dziś. Masz już dość ciężkich i niewygodnych odkurzaczy? Zapomnij.
Jeden oryginalny Dashcam Pro.
So now let's meet a man who bought the Dashcam Pro to protect himself if he got pulled over in a traffic stop.
Teraz spotkajmy się z mężczyzną, który kupił Dashcam Pro, żeby ochronić się w razie zatrzymania do kontroli drogowej.
He had no idea the Dashcam Pro would capture his own car crash.
Nie miał pojęcia, że Dashcam Pro zarejestruje jego własny wypadek.
As he says, a U S Border Patrol van cut right in front of him and collided.
Jak mówi, półciężarówka przecięła mu drogę i wjechała w niego.
We have Rachel's story.
Więcej opowie Rachel. Dziękuję, Katina.
Rachel?
Tak wygląda ostateczny wynik zderzenia.
Thanks, Katina. Well, this is the final result.
To jest samochód tego mężczyzny.
This is the guy's car, now completely totaled.
Maska jest kompletnie zniszczona.
This is where he had the Dashcam Pro, right up here, kind of right where the paint patches.
Tutaj miał Dashcam Pro. Dokładnie w miejscu, gdzie są winiety.
He said this little camera saved him months, even years, of legal trouble.
Mówi, że ta mała kamera oszczędziła mu miesięcy, a nawet lat problemów z wymiarem sprawiedliwości.
If you thought police officers are the only ones who should use dash cams, this could change your mind.
Jeśli myślałeś, że funkcjonariusze policji są jedynymi osobami, które powinny używać kamer samochodowych, to zmieni twoje zdanie.
Joe from Yonkers was driving on Rockaway Boulevard in New York.
Joe z Yonkers.